Moi drodzy, dzisiaj mamy bardzo fajne spotkanie, bo dzisiaj po raz kolejny spotykam się z autorką książki, uwaga, uwaga, jak sprzedawać ubezpieczenia, a mówię uwaga, uwaga, bo już w końcu mam wydrukowaną. Książki już poszły do wszystkich autorów, książki już poszły do wszystkich klientów, którzy kupili. Moim i waszym gościem jest Monika Zmudziejewska. Dzień dobry, cześć.
Cześć, witam Was. <laughs>
Bardzo się cieszę, że Monika znalazła chwilę czasu w tym zabieganym świecie, także dziękuję Ci bardzo. No i to, co jest ważne, to to, że dzisiaj trochę uchylisz rąbka tajemnicy, o czym była Twoja historia w, w książce, którą, którą opisywałaś. I też powiemy, co czeka we wrześniu wszystkich tych, którzy są głodni wiedzy odnośnie tego, jak sprzedawać ubezpieczenia. To co, gotowa, nie?
Tak, tak.
Super.
To ja na początek powiem, że ja dziękuję za zaproszenie, bo tych autorów książki faktycznie jest bardzo dużo, więc publikacja jest niesamowita.
Ale słuchaj, to, to ja pewnie się nie przestanę dziękować, bo tak naprawdę szczerze powiem, że do mnie dopiero dociera, jak bardzo potrzebna ta książka była i jest i jak fajną robotę zrobiliście, bo ja, ja tam, wiesz, nie przeszkadzałem, pomagałem trochę, ale tak naprawdę to, to te historie i ta wartość w tych historiach jest olbrzymia, nie? I myślę, że taka książka, która od praktycznej strony pokazuje, jak sprzedawać ubezpieczenia, była bardzo potrzebna, a, a to, że, że znalazłaś czas i chcesz się podzielić tymi swoimi doświadczeniami, to, to jest, to jest super.
Dokładnie.
Ale właśnie, no bo wychodzimy z założenia, że wiemy, kim jest Monika, ale dajmy kontekst tym, którzy nie wiedzą i opowiedz proszę może, co jest najważniejsze, no, gdzie jesteś, na jakim etapie jesteś w tej chwili ze swoim biznesem ubezpieczeniowym i, i, a później pogadamy o tym, co napisałaś w książce. O, proponuję tak.
Dobrze, dobrze. Gdzie ja dzisiaj jestem? No, jeżeli chodzi o mnie, to dzisiaj, dzisiaj jak rozmawiamy i ten rok jest takim mocnym rokiem dla mnie zawodowo, e, gdzie bardzo mocno weszłam właśnie w sprzedaż, wykorzystując to również, o czym pisałam w, <laughs> w książce, więc właśnie, że tak powiem, zaczynam zbierać te owoce, zaczynają się one pojawiać. To jest jeszcze, jeszcze jest ich mało, ale wiadomo, przy systematycznej pracy tak jest. Jeżeli chodzi o produkty, to na czym ja się koncentruję w sprzedaży, to są produkty na życie i taką moją grup, grupą docelową, z którymi współpracuję, to są przedsiębiorcy, to są osoby, które pracują na kontraktach, czyli na przykład lekarze. I tam poszło moje, moje takie stuprocentowe zaangażowanie, no może nie stuprocentowe, bo też powiedzmy osiemdziesiąt procent zaangażowania poszło w tą grupę.
To, to, to ja pozwolę Ci sobie przerwać, bo to jest trochę miód na moje serce to, co mówisz.
Tak.
Znaczy, żeby było jasne, my się nie zgadywaliśmy tutaj odnośnie tego, ale Sam fakt, że mówisz, że masz już jakąś grupę docelową, do której gadasz i do której chcesz zmierzać i pewnie o której wiesz, że jest lukratywna, kaloryczna, szukam dobrego słowa, ale przyszłościowa, nie?
Tak. <laughs>
W sensie lekarze, kontraktowcy, B dwa B, tak?
Tak.
To to jest super i, i to, i to jest, podejrzewam, że to ci trochę ułatwia pracę, przyznaj.
Ułatwia, bo ja też nauczyłam się rozmawiać z tymi osobami. Wiem, jakie są zagrożenia, też wiem, e, jakie mają swoje wyzwania. E, no i podczas takiej rozmowy z właśnie z tą moją grupą docelową dużo, e, łatwiej ze sobą rezonujemy, niż jak rozmawiam z osobami, które na przykład mm, mm, pracują na etacie i czują się dużo bezpieczniej, tak? Więc tamta rozmowa troszeczkę inaczej przebiega. Tutaj szybciej, szybciej nawiązujemy relacje, szybciej też, e, te osoby decydują się na zakup.
To, to podpowiem ci jeszcze coś ciekawego. Może to już się u ciebie dzieje, albo może wykorzystasz to, ale um, jakbyś już tak miała kilku takich lekarzy, którym pomogłaś na przykład, to mogłabyś już też im tak podpowiadać, że jest taka pani Monika, która pomaga lekarzom i to jak, jak taki dobry wirus się wśród lekarzy rozprzestrzenia, że właśnie jest taka pani Monika, która pomaga lekarzom, nie?
Mhm.
To tak podpowiadam.
Tak, dziękuję.
I, i, to, i, to jest, i to jest super. I jeszcze mówiłaś o kontraktowcach, czyli takich samozatrudnionych, rozumiem, tak?
No, tak, na-, samozatrudnionych. Teraz, y, zobaczyłam właśnie, że też ten rynek bardzo się powiększa, ponieważ wiele osób pracowało dotychczas na przykład na etacie i otrzymują taką propozycję i takie osoby do mnie docierają, które, mm, zakładają działalność, tak? To im się, mm, opłaca, e, dostają dużo lepszą propozycję nawet w tym samym miejscu, no i tam również, e, no, potrzeba, mm, zupełnie innego zabezpieczenia, tak? Ta rozmowa zupełnie też inaczej się układa.
Pewnie, pewnie. Ja też zachęcam wszystkich, co nie jest łatwe, ale do tego, żeby szukać właśnie jakiejś takiej swojej grupy, swojej niszy, bo gadając do wszystkich, to, to jest bardzo trudne, tak? Jakby pozyskać wszystkich, takiego e, e, uśrednionego Kowalskiego jako klienta. A jak już wiemy, e, z jakimi problemami się borykają nasi dani klienci, wiemy też, jakie kolejne produkty z czasem możemy dosprzedawać, nie? To już jest zupełnie, zupełnie inna historia.
Dokładnie.
I też jeszcze tak podpowiem tym, którzy nas słuchają albo, albo oglądają, że też dużo łatwiej na przykład w internecie poprzez na przykład pozycjonowanie w Google dotrzeć do jakiejś konkretnej grupy docelowej, niż po prostu na ubezpieczenia na życie się, się wybić. Ale okej, wróćmy do, do ulubionego mojego przedmiotu, który będę pokazywał jeszcze wielokrotnie w kadrze, bo jestem z tego bardzo dumny.
Tak.
Um, tak, tak, tak.
Nie dziwię się, <laughs> naprawdę.
Dwa lata, dużo naprawdę maili napisanych, a teraz spakowanych paczek.
Monika, jakbym cię zapytał, bo tam kilka dałaś porad i to jest też super, że tam jakby nie skupiłaś się na jednym temacie w, w tym swoim rozdziale, to jakbym cię spytał o taką pierwszą podstawową poradę, którą chciałabyś przytoczyć właśnie z, z, z tego swojego rozdziału w tej książce, jak sprzedawać ubezpieczenia, sto historii agentów ubezpieczeniowych, to co to by to było?
Tak. Buduj swoją widoczność w sieci.
Okej. A rozwiń proszę myśl, bo to jest, wiesz...
To jest <laughs> pierwsza taka myśl. Chyba taka najważniejsza. Jakbym miała to rozwinąć, często osoby zastanawiają się, na której platformie się skupić. Ja to, ja to powiem tam, gdzie się czujesz dobrze, na początek, bo początki są zawsze trudne.
Okej.
Mamy mnóstwo, jakby to powiedzieć, my się źle oceniamy, że źle napiszemy, źle wyglądamy, a jeszcze mamy się nagrać.
Klątwa wiedzy.
Proszę?
Klątwa wiedzy tak zwana, czyli to, co mówię, ma sens w ogóle, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Jest ciekawe.
Tak, więc buduj swoją widoczność w tym miejscu, w którym czujesz się dobrze. Jeżeli jest to Instagram, to niech to będzie Instagram. Jeżeli jest to Facebook, LinkedIn, ty wybierz to miejsce, bo jak nabierzesz tam takiej pewności, to zacznie być pewien rozmach, zaczniesz mieć apetyt na więcej. Więc zadbaj o to miejsce, gdzie będzie mógł twój potencjalny klient ciebie zobaczyć, gdzie będziesz budował swoją społeczność, gdzie wyślesz na przykład link z rekomendacjami przed spotkaniem. Miejsce, gdzie będą na przykład twoi klienci pisać rekomendacje po spotkaniu z tobą. Zacznij budować swoją widoczność na pierwszej platformie, w której się czujesz po prostu dobrze.
Tak, i to, to jest fajne to, co mówisz i się tu w stu procentach podpisuję pod tym, bo jak czasami rozmawiam na, na jakichś tam szkoleniach czy, czy konsultacjach z, czy z agentami, czy z multiagentami, to, to jest kilka podstawowych takich blokad, które właśnie blokują ludzi przed, przed pójściem dalej, przed albo rozpoczęciem aktywności w, w internecie, albo przed rozwinięciem. Ja przyznaję, że ja też mam te, te, te same blokady i jedną z tych blokad jest na przykład, czy też takim pytaniem jest, od, od czego zacząć, nie? No i, i faktycznie i jakimś sensownym rozwiązaniem jest właśnie zaczęcie od tej platformy, tego miejsca, gdzie się lepiej czujemy, gdzie tam już mamy jakieś wsparcie.
Tak.
A od czego ty zaczynałaś z ciekawości?
Od Facebooka.
Od Facebooka. No tam już, tam już są nasi znajomi, publiczność, rodzina, koledzy ze studiów i tak dalej.
Od Facebooka, tak. Tak. Tak.
I, i to jest, to jest dobre miejsce. To jest dobre miejsce.
I ja często powtarzam, bo um, też nawiązuję współpracę z nowymi agentami e, i bardzo rekomenduję, żeby pokazać się: halo, cześć, jestem, zaczynam działać w nowej branży, mogę Tobie pomóc w tym i w tym. I jeżeli my tego nie zakomunikujemy, to w gronie naszych znajomych jestem w stanie się założyć z każdym, e, będą osoby, które mogą zostać naszymi potencjalnymi klientami, ale nie zostaną.
Nie wiedzą o tym.
Bo nie wiedzą, dokładnie.
Tak, tak.
<laughs> Więc, więc zacząć, ja właśnie zaczęłam od Facebooka, a potem przeszłam na Instagrama e, a teraz zaczynam intensywnie działać na LinkedInie, czyli, e, zaczęłam od jednego, dobrze się poczułam, dołożyłam kolejne i teraz dokładam kolejne.
Super, super. I też nie byłaś, przez to, że tak szłaś krokowo, nie byłaś przytłoczona takim wrażeniem, że dużo spędzasz nad tym czasu i że w ogóle to nic nie daje, nie?
Mhm.
Najpierw pierwsze poletko zasiałaś, pojawiły się plony, o jaka fajna metafora, pojawiły się plony i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Tak.
E, tak, to jest cenna uwaga.
Dokładnie.
Jeszcze tak sobie myślę, że no bo kolejną taką obawą, która często się pojawia na rozmowach jest, no ta moja publiczność i moi znajomi, no to, to oni będą myśleli, że ja im coś wciskam, a ja nie chcę, żeby oni myśleli, że im coś wciskam i tak dalej. I mam taką myśl, że no agenci, multiagenci, jakby jesteście mistrzami budowania relacji, więc i to jest olbrzymia przewaga nad innymi kanałami sprzedaży, nad, nad directem i tak dalej.
Tak.
A myślę, że tym bardziej teraz klienci potrzebują kogoś, komu mogą zaufać, kto, wiesz, odbierze telefon, kto, z kim będzie kontakt, jak, jak będzie szkoda i tak dalej, nie?
Tak.
Więc to jest olbrzymia przewaga, myślę, że, że sobie jeszcze z tego nie zdajemy sprawy, że po prostu na, na takiej relacyjności można, można dużo zbudować, nie? I popatrz, przy, na, na Facebooku można to zrobić zerowym kosztem tak naprawdę, nie?
Tak.
No po prostu piszę o tym, co robię, tak?
Dokładnie.
I, i dzielę się tą wiedzą i to wcale nie musi być na zasadzie kup pan cegłę, tylko na zasadzie wczoraj pomogłem komuś, nie? Także, także to jest fajne.
Dokładnie. To, to jest taka sprzedaż bez sprzedaży. Ja wiem, że, e, w branży tutaj wiele osób powie, że ten telefon to tak nas, em, dosyć piecze, pali, czasami tą rękę ciężko jest podnieść. E, a jeżeli jest ciężko podnieść tą rękę i zadzwonić, e, to pisanie postów, nagrywanie siebie, komunikowanie, e, jest sprzedażą bez sprzedaży.
Tak jest.
Dlaczego? Bo ja wielokrotnie widziałam, publikując jakąś treść, że po, po opublikowaniu miałam od razu zapytania we wiadomości prywatnej z prośbą o spotkaniu. Więc, y, po prostu ja ni-, żadnej pracy nie wykonałam wcześniej, y, y, dzwoniąc w ten sposób, znaczy pracę wykonałam, działając i budując media społecznościowe, ale nie wykonując telefonu do potencjalnego klienta czy klientki, a faktycznie ta osoba sama się do mnie odezwała.
Tak, tak. Pewnie. Tak, i tutaj mam takie dwie myśli, że mm, często mm, ludzie, z którymi współpracuję, no jakby oceniają troszkę pochopnie i troszkę niesprawiedliwie właśnie działania czyjeś w mediach społecznościowych przez ilość polubień, komentarzy i tak dalej, a tak naprawdę podejrzewam, że większość tych przedsprzedażowych rozmów się dzieje w wiadomościach prywatnych, nie na Messengerze. I nie ma się co dziwić, no bo przecież jeżeli widzę na, na, na Facebooku agenta czy agentkę piszącą o ubezpieczeniach na życie, to ja nie będę pisał publicznie, jestem zainteresowany ubezpieczeniami na życie. Znaczy są tacy oczywiście, ale to jest jakaś tam intymna strefa, nie?
Tak. Tak, tak.
Wrażliwa, więc, więc zrozumiałe, że te, że te dyskusje się dzieją później, pierwsze zapytania się dzieją na, na Messengerze, nie? No wiadomości prywatnej.
Tak.
To ciekawe.
Ja jeszcze zdradzę taką ciekawostkę, że, em, miałam sytuację, że je, m, duże konto, bo akurat mówię o Instagramie, e, właśnie gdzieś tam oglądało moje relacje, em, i nigdy nie było lajka, nigdy nie było komentarza.
Okej.
Ale po jakimś czasie, kiedy została zbudowana relacja poprzez pewne zaufanie, znaczy relacja, ta osoba oglądała moje posty, czytała, edukowała się, to napisała, em, wiadomość z prośbą o spotkaniu.
Mhm.
Więc to, że my nie otrzymujemy komentarzy, mm, lajków, na to w ogóle nie patrzmy. Po prostu działajmy.
Mhm.
I tak naprawdę tak było.
To mają obserwować, obserwują, nie?
Dokładnie. Kto jest zainteresowany, on potrzebuje czas, tak? Mówi się, że mm, często podejmujemy decyzję zakupową po, nie wiem, jedenaście dwanaście styków sprzedażowych, gdzieś w te, te, takich liczbach.
Tak jest.
Więc ktoś musi zobaczyć post, usłyszeć nas, może przeczytać jakąś rekomendację, e, i być w odpowiednim momencie i czasie, żeby do nas napisać. Bo też takie osoby, nie wiem, dwudziesta druga, e, wróciła z pracy, y, i relaksuje się, wyskakuje z czymś, mówi, dobra, w końcu muszę do niej napisać.
Tak jest. Tak jest.
<laughs>
Tak, tak, to, tak to działa, wiesz. Tu jeszcze mamy taki, taki temat, że mm, jesteśmy takim gatunkiem, który lubi podglądać, w sensie podglądać te, co się u kogoś dzieje, tak?
Tak.
Więc te storiesy, te, te relacje to, to jest z, z jednej strony narzędzie szatana, ale z drugiej strony olbrzymi potencjał biznesowy, nie?
Tak.
Taki, taki ukryty i, i myślę, że to, o czym mówisz, te, te kilkanaście punktów kontaktu z, z marką w różnej postaci, to jest, to jest ważne, ale na pewno też ta ludzka twarz, nie? Agenta. Ja mam, powiem Ci, że mnóstwo takich rozmów, że zgłaszają się do mnie agenci, którzy no, chcieliby pozyskiwać lidy ubezpieczeniowe, ale z różnych powodów nie chcą pokazywać nigdzie swojej twarzy. No i to jest trudne, nie? No bo y, chcieliby, ale ciężko im przejść ten, ten krok, że jakby, że y, nieważne, czy jesteś w tej chwili agentem ubezpieczeniowym, czy sprzedawcą kostki brukowej, z olbrzymim szacunkiem do obydwu zawodów, to jesteś już teraz, musisz być trochę taką firmą medialną, nie?
Tak, tak.
Trochę musisz jakby pokazywać, jak te ubezpieczenia sprzedajesz, komu pomagasz, albo jak tą kostkę brukową kładziesz, tak?
Tak.
I wracając do tego przykładu.
Dokładnie.
Ty napisałaś ciekawą rzecz, że, cytuję, osiemdziesiąt procent mojej sprzedaży ubezpieczeń na życie realizuję online.
Tak, prawda. <laughs> Prawda.
Ciekawe. Jak, jak to się dzieje? Powiedz, trochę cię pociągnę za język, bo, bo to jest, to jest ciekawy wątek.
To jest prawda. Em, Po pierwsze, mm, em, pro- mm, wyszłam z założenia, że mm, w dzisiejszych czasach, jeżeli mamy możliwość spotkać się online, co też czynimy, to warto by było z taką propozycją również wyjść do em, potencjalnego klienta, czyli zaproponować y, mu spotkanie online. Czyli to jest pierwszy taki element. E, Wiem, że są agenci, którzy dojeżdżają do domów, do klientów. Wiem, że podróżują. Ja w ciągu jednego dnia pamiętam jak dzisiaj, tak sobie siedzę i mówię, no tak, byłam dzisiaj w Warszawie, byłam dzisiaj w Gdańsku i w Krakowie.
No tak.
Zajęło mi to trzy godzinki. Trzy, trochę więcej, tak, bo w zależności ile spotkanie. A ja cały czas siedzę w jednym miejscu. Więc y, proponować po prostu spotkania online. E, Jako pierwsze bądź w biurze, tak? Bądź w biurze, bądź u klienta, jeżeli sobie to życzy, ale em, dojazdy moje gdzieś tam do klientów to są naprawdę sporadyczne sytuacje. Więc raczej proponuję spotkanie online. Dzięki temu e, klient jest u siebie w komfortowych warunkach mm, i absolutnie nie wierzę w przekonania, że nie da się zbudować relacji e, online. Wiadomo, że jeżeli możemy się spotkać, czujemy swoją energię, widzimy siebie, jest dużo łatwiej.
Tak, tak, tak.
E, Jednak e, naprawdę można sobie spokojnie zbudować również tą, em, że tak powiem, swoją relację, e, robiąc spotkania online. Więc to jest na pewno pierwszy element, że osiemdziesiąt procent tej mojej sprzedaży jest robione online właśnie w ten sposób. Druga sprawa, mm, dzisiaj już nie wiem, em, czy to też będzie na poziomie osiemdziesięciu procent, ale to są osoby, które również są, mm, myślę, że teraz już tak, bo jak wtedy to pisałam, to to nie było, e, pozyskiwane po prostu z mediów w różny sposób.
Okej.
To są osoby, które się same odzywają, albo to są osoby, które są w gronie moich obserwujących, którym proponuję spotkanie. Więc
Czyli, czyli dla nich to jest prawdopodobnie bardziej naturalny sposób komunikacji i załatwiania spraw niż pewnie no tam uśrednionemu statystycznemu Polakowi, nie? Przy, ja nie zaprzeczam, ja nie zaprzeczam, tylko y, to jest pewnie efekt też tego, że pozyskujesz pewien rodzaj klientów, nie?
tak. Tak.
Tak mi się...
Tak.
No.
Mhm. To są osoby.
Ale to tylko dobrze, to tylko super.
Tak.
Czyli, um, czyli ty już korzystasz z tego, nazwijmy to, hasła cała Polska jakby jest w twoim zasięgu, nie? Już, już nie, nie, nie masz regionalizacji, nic z tych rzeczy.
Jest. Nie.
Super, super.
Tak, tak, tak.
Jesteś, jesteś multiagentką, nie jesteś agentką wyłączną.
E, Jestem wyłączną, ale mam, ale mam taką możliwość, że też mam dodatkowe produkty.
Okej. Super. Znaczy ja bardziej pytam w kontekście regionalizacji, nie? Bo, bo mm, ja nie znam aż na tyle, nazwijmy to, struktur sprzedażowych, czy też relacji agent wyłączny centrala i wiem, że niektórzy agenci wyłączni są przypisani do jakiegoś regionu i wręcz nie do końca jest możliwe takie hasanie sobie wszem i wobec po Gdańsku, sprzedażowo Krakowie i Warszawie, nie?
Aha. Mhm. Wiem.
Ale to super, że ty możesz i że korzystasz.
Mam to szczęście, naprawdę mam to szczęście i ym, przyznam się, że ciężko by mi się, ym, że tak powiem, e, pracowało, gdybym miała tak, by musiałabym się zamknąć w jednym, nie wiem, em, mieście albo województwie, bo naprawdę, no, tą sprzedaż można realizować w totalnie różnych miejscach.
Super. Tak.
Tylko trzeba mieć pomysł, jak tam dotrzeć.
Okej.
<laughs>
Pewnie. Pogadaliśmy trochę, Monika, o tym, jakie ty dajesz rady w książce Jak sprzedawać ubezpieczenia.
Tak.
Do znudzenia będę tą okładkę pokazywał.
Polecam, polecam <laughs> przeczytać.
Można, tak, można spokojnie ciebie znaleźć jak każdego autora i autorkę na okładce.
Tak.
Natomiast mamy jeszcze jedną bardzo ważną wiadomość, no bo to, że wiedzę można zdobyć, to jedno, ale można ciebie też poznać osobiście, wypytać o wiele rzeczy i też zdobyć dużo fajnej wiedzy, ponieważ będzie można spotkać się z autorami książki Jak sprzedawać ubezpieczenia dwudziestego trzeciego września w Poznaniu. I powiedz, bo będziesz miała tam swoją prelekcję, bardzo się cieszę, że się zgodziłaś, dziękuję.
Tak.
Powiedz w kilku zdaniach, jakby jaki jest plan na tą prelekcję.
Ja też się cieszę. Tak, chciałabym opowiedzieć, e, podczas prelekcji, jak rozmawiać z osobą, która prowadzi firmę. E, czy to działalność gospodarczą, czy spółkę. E, tutaj są pewne elementy podczas tej rozmowy, o które warto zap-, zapytać. Nie zdradzę teraz, zapraszam na prelekcję.
Dobrze, do, dobrze.
<laughs> E, I, e, mówię to z własnego doświadczenia, że czasami, e, osoba, mm, dam przykład. E, rozmawiam z osobą, która ma ubezpieczenie, e, ja widzę, że pewnych umów nie ma, rekomenduję, że warto by było takie umowy również mieć, ale czuję opór, opór materii, e, nic tam się, e, po prostu nie, nie jestem w stanie niczego zarekomendować. I moje pytanie, e, czym zajmuje się dokładnie, bo to był klient akurat, że tak powiem, przejęty, tak, z portfela, więc chciałam się go, chciałam go bliżej poznać.
Okej.
Mówię, czym się pan zajmuje? Mówię, etat, swój biznes, no biznes, działalność, spółka, spółka. Mówię, a, a spółkę to pan ma z kimś z rodziny, spoza.
E, no spoza. Ja... I tam nastąpiły kolejne pytania, które zdradzę na prelekcji, e, i spowodowało to, że taki oporny klient, który nie chciał dla siebie dokupić umów dodatkowych, dokładnie, jeżeli dobrze wszystko pójdzie z sukcesem, to będą tam cztery polisy.
Super. Otworzył się. Super.
Między innymi właśnie tutaj będzie na spółkę, ale też drugi wspólnik okazało się, że nie jest ubezpieczony, więc też trzeba go ubezpieczyć. No i żonę, wiadomo, jak to rodzina, więc właśnie te rozmowy, pokazywanie, jak, jak przedsiębiorca powinien być dobrze zabezpieczony, dlaczego jest to ważne i jakie ryzyka powodują, jakie ryzyka mogą się wydarzyć, kiedy tego nie ma. O tym będę chciała mówić, bo uważam, że my jak agenci, jeżeli mamy tego klienta, to naszą odpowiedzialnością, jak już go mamy, jest dać mu trochę więcej tej wiedzy, przekazać tej wiedzy więcej niż tylko sprzedaż ubezpieczenia, tak?
Pewnie, pewnie. Tak, tak. No i popatrz, w ten sposób potwierdzasz to, to o czym zaczęłaś naszą rozmowę, czyli że jakby masz, masz to skupienie, ten fokus na tej grupie, na, na tej niszy, czyli to są samozatrudnieni, przedsiębiorcy i tak dalej.
Tak.
No to fantastycznie. Monika, jeszcze powinniśmy powiedzieć, bo ym, bardzo się cieszę, że ty wystąpisz, ale wystąpią też Anna Jabłońska z prelekcją Nowoczesne technologie, kanały komunikacji i ich skuteczność w sprzedaży ubezpieczeń, Ewelina Kałużna, W życiu piękne są tylko chwile, wykorzystaj je do promowania swojego biznesu na Facebooku. Marcin Konopka, będzie też Maciej Dryjak z wystąpieniem pod tytułem Nastawienie. Andrzej Kowerdej wystąpi z tematem Klient ma zawsze rację. Jakub Matwiejew wystąpi z prelekcją Kompleksowy doradca przyszłości. Bartosz Borzymowski, analiza potrzeb klienta, a sukces w sprzedaży ubezpieczeń oraz Jakub Szydłowski, dlaczego nasze doświadczenia życiowe są najlepszym argumentem do sprzedaży ubezpieczeń. No to jeżeli taki program naszych słuchaczy nie przekonał, to nie wiem, co przekona. To będzie świetna, to będzie świetne spotkanie.
Tak.
Ono będzie na pewno świetne na kilku poziomach, bo wiedza merytoryczna to na bank, kontakt z ekspertami i z praktykami to jest świetne. No i w końcu będzie można pogadać o tym, jak się trudno pisało te teksty i kiedy się poprawiało literówki i tak dalej.
Tak.
Myślę, że też będzie dużo okazji do fajnych, dobrych zdjęć. Ja zadbam o fotografa, ale oczywiście tam każdy ma w tej chwili świetny telefon, świetny aparat w telefonie.
Tak.
Także ja się już nie mogę doczekać do dwudziestego trzeciego września.
Ja, ja tylko powiem jedno. Słuchajcie, moi drodzy. Przed nami jest najważniejsza część roku. To są żniwa. Każdy odpoczął. W styczniu to wiecie, to różne postanowienia, różne te. Gro agentów mówi, że po wakacjach zaczyna się naprawdę bardzo dużo dziać, więc jeżeli gdzieś tam ktoś się zatrzymał w tej swojej sprzedaży, ma jakiś przestój, albo świetnie sprzedaje, ale chce Chce sprzedawać jeszcze lepiej, to ja nie wyobrażam sobie innego miejsca. Nawet gdybym nie była prelegentką, to ja bym była na tej konferencji, bo mówię szczerze, patrząc na, na tą agendę i na te tematy, no to masz tam wszystko na tacy podane, tylko to wdrożyć i sprzedawać.
Tak jest. I pewnie.
<laughs>
Co ważne, ta agenda na spotkanie z autorami na konferencji Jak sprzedawać ubezpieczenia dwudziestego trzeciego września w Poznaniu tak naprawdę jest efektem ankiety wśród autorów, branży ubezpieczeniowej i tak dalej. Więc jest tak naprawdę to, to czego publiczność sobie życzyła. No dobrze, Monika, to była bardzo pouczająca połówka godziny. Dzięki bardzo za twój czas. Ja bardzo się cieszę jeszcze z jednego powodu, bo też potwierdziłaś różne tezy, które ja mam, które ja widzę, obserwuję ze swojego poletka, ja, bo ja wiesz, ja nie sprzedaję, ja pozyskuję lidy ubezpieczeniowe dla klientów, dla agentów, dla multiagentów, więc dochodzę do, w tym procesie do jakiegoś etapu, ale dla mojego biznesu to były też bardzo ważne słowa, bo potwierdziłaś te tezy, które ja wdrażam już od lat o tym, że nisza jest potrzebna, wybór grupy docelowej, tak, i, i rozpoczęcie od medium, w którym się czujemy bardzo dobrze.
Tak. Tak.
Super, także bardzo dużo wyniosłem z tej rozmowy.
Dokładnie.
<laughs> Dzięki bardzo. I co, do zobaczenia dwudziestego trzeciego września w Poznaniu.
Oczywiście, będę na pewno.
Dzięki, do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.